Naukowa Dzielnica, podcast Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Przemysław Stanula przy mikrofonie. Rozmawiamy dziś z profesor Elizą Pieciul-Karmińską z Wydziału Neofilologii U A M. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Profesor Elizy Pieciul-Karmińskiej nie trzeba przedstawiać słuchaczom Naukowej Dzielnicy. Niedawno w cyklu z wydawnictwa rozmawialiśmy na temat jej publikacji Ośla Skórka, Wieloskórka i Mysi Kożuszek – Baśniowe siostry. Sądzę jednak, że osobom, które nas wcześniej nie słuchały, też pani profesor nie trzeba przedstawiać, a to za sprawą dwóch słynnych braci i ich osobistej biblioteki. A w zasadzie tylko jej części, bo chodzi o dwadzieścia osiem woluminów, które należały niegdyś do braci Jakuba i Wilhelma Grimmów. Pani profesor, uściślijmy jedną rzecz na wstępie. Niestety nie przeczytamy nowych baśni braci Grimm.
Tak, niestety nie, w naszym znalezisku nie chodzi o nowe baśnie. Wiem, że braci Jakuba i Wilhelma Grimmów kojarzymy w Polsce, pewnie także w innych krajach, przede wszystkim jako autorów zbioru baśni. I w ogóle zbiór baśnie braci Grimm, ta nazwa jest powszechnie znana, dlatego ja nie dziwiłam się, że informacja o odnalezieniu części prywatnego księgozbioru braci Grimm dla wielu osób była równoznaczna sensacyjną wiadomością o odnalezieniu nieznanych bądź zaginionych baśni braci Grimm. Tymczasem nasze poznańskie znalezisko, takie nazywamy, dotyczy czegoś innego, nie fabuł autorstwa Grimmów, lecz egzemplarzy książek, które były w ich posiadaniu, były częścią ich prywatnego, niezwykle cennego księgozbioru i wbrew pozorom jest to nie mniej sensacyjne odkrycie, zwłaszcza że prywatny księgozbiór Jakuba i Wilhelma już od paru dekad jest osobnym przedmiotem badań germanistów, którzy zajmują się dziełem i życiem słynnych braci, a owe odkryte egzemplarze z jednej strony uchodziły za bezpowrotnie zaginione, więc tym bardziej cieszy, że istnieją materialnie, że nie zginęły, a z drugiej strony mają ogromną wartość, oczywiście wartość sentymentalną, bo jednak stały na półkach u Jakuba Wilhelma, oni brali je do ręki, my wiemy, że były bardzo przez nich cenione i kochane. Mają także ogromną wartość materialną, mamy tam naprawdę prawdziwe białe kruki wśród naszego znaleziska i mają także wartość właśnie taką germanistyczną, filologiczną ze względu na obecne w tych książkach odręczne notatki.
Pani profesor, znajdujemy się jednak w Poznaniu. Skąd pomysł, że Ten księgozbiór znajduje się właśnie tutaj. Skąd pomysł, żeby go tutaj szukać?
Tak, to jest bardzo zasadne pytanie, bo przecież Grimmowie nie byli nigdy w Poznaniu. Swoich książek też do Poznania nikomu nie wysyłali, bo oni w ogóle nie, nie lubili rozstawać się ze swoimi książkami. Równocześnie warto powiedzieć, że to nasze znalezisko mimo wszystko nie było znaleziskiem przypadkowym. To nie było tak, że właśnie ktoś otworzył książkę i mówi: ojej, to jest książka braci Grimm. To znalezisko tak naprawdę jest wynikiem długoletnich poszukiwań. Musimy się cofnąć do roku dwa tysiące drugiego, kiedy to profesor Wiesław Wydra opublikował katalog inkunabułów Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu. I tam odnotował, że sześć woluminów, a konkretnie to było osiem inkunabułów i jeden stary druk, wśród swoich posiadaczy maj, mają także właśnie Jakuba i Wilhelma Grimmów. Więc możemy powiedzieć, że już w roku dwa tysiące drugim no, opinia publiczna mogła się dowiedzieć, że w Poznaniu znajdują się książki z księgozbioru braci Grimm. Tyle, że ta wiadomość może ona nie była jakby podchwycona z, z dwóch powodów. Po pierwsze, te badania germanistyczne w Polsce w ogóle nie są aż tak bardzo rozpowszechnione, a po drugie także w Niemczech dopiero od niedawna zrozumiano, że samo badanie materialnych książek z księgozbioru Grimmów może mieć znaczenie naukowe. A po drugie, akurat te odnotowane przez profesora Wydrę księgi miały mało śladów użytkowania, więc jakby one też nie budziły zainteresowania takiego dodatkowego. Poza tym te, te księgi miały wielu innych ważnych posiadaczy, więc powiedzmy, że Grimmowie nie byli tu jakimś szczególnym, szczególnym wyjątkiem. Kolejnym etapem, właśnie tak zbliżamy się do czasów współczesnych, to były działania pani profesor Anny Loby z Instytutu Filologii Romańskiej, która od lat zabiera studentów ze swojego seminarium właśnie do naszej biblioteki, żeby oni mogli obcować z tymi starymi francuskimi książkami. I tam współpracuje z panią starszą kustosz Renatą Wilgosiewicz-Skutecką, także romanistką z wykształcenia. Tutaj ten, ten, ta gałąź romanistyczna okazała się niezwykle istotna. I w ramach tych spotkań okazało się, że pojawiły się kolejne książki, tak jakby odkryto, że są kolejne książki właśnie francuskojęzyczne, które także pochodziły z księgozbioru braci Grimm. Był obecny w nich ex libris ich biblioteki, tudzież już więcej śladów użytkowania. I pani profesor Anna Loba, z którą nagrywałyśmy ostatnio także ten wspomniany już podcast, no, wiedząc, że ja zajmuję się Grimmami już od lat, jestem też tłumaczką baśni braci Grimm, zajmuję się też naukowo, no, powiedziała, że koniecznie muszę udać się do pani Renaty Wilgosiewicz-Skuteckiej i zbadać sprawę na miejscu. I ja w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, w lutym, właśnie udałam się do oddziału zbiorów specjalnych z taką inicjatywą podjęcia dalszych poszukiwań, bo pomyślałam, że jeżeli mamy te kilka książek, które ewidentnie były na półkach u Jakuba i Wilhelma, no to być może mamy ich więcej. No i właśnie powstało takie, taki pomysł, że jeżeli mamy te kilka, to może powinniśmy zacząć dalsze poszukiwania.
No i tutaj muszę powiedzieć, że ten tandem taki właśnie badawczy stworzyłam z panią Renatą Wilgosiewicz-Skutecką. Jest to, myślę, też piękny przykład współpracy wewnątrzuniwersyteckiej, takiej właśnie bibliotekarsko-filologicznej, bo każda z nas wniosła do tych poszukiwań swoją wiedzę i myślę, że każda bez tej drugiej nie dałaby rady wykonać tego wszystkiego. Równocześnie nasze poszukiwania, to też myślę, że warto podkreślić, od początku bardzo intensywnie wspierał kierownik oddziału zbiorów specjalnych, doktor habilitowany Rafał Wójcik, który nas właśnie zachęcał do poszukiwań, stwarzał nam takie ramy organizacyjne. Na koniec namówił nas do publikacji naszego odkrycia w czasopiśmie Biblioteka, naszym uczelnianym. A wiele inspiracji wyszło także i taką dużą pomoc uzyskałyśmy także od pana Jakuba Łukaszewskiego z Pracowni Starych Druków. Ja bym tak pozwolę sobie także na taki akcent osobisty, że dla mnie wielką radością obok odkrycia tych zaginionych książek moich ulubionych braci było także spotkanie tych wspaniałych naukowców, tych wspaniałych bibliotekarzy i nasza owocna współpraca, która, muszę powiedzieć, dopiero się rozkręca.
Pani profesor, mamy już wyklarowane, że to nie baśni. Wiemy, skąd wziął się pomysł. No ale wróćmy do początku tej historii. Jak to się stało, że te księgi trafiły w ogóle do Poznania?
Tak, tu ponownie musimy cofnąć się, bo to zawsze jest ileś etapów, które, prawda, prowadzą do, do czasów współczesnych. Sam księgozbiór braci Grimm za ich życia był dla nich niezwykle cenny. Często mówi się, że oni traktowali swoją bibliotekę wręcz jak członka rodziny. Jakub Grimm zawsze mówił, że to jest jego kochana biblioteka, śniła mu się, opowiadał o niej, więc to naprawdę ważny element ich życia. Wiemy także, że na łożu śmierci Jakub Grimm prosił, żeby jego biblioteka nie została rozproszona. I po śmierci obydwu braci syn Wilhelma, Hermann Grimm, idąc za prośbą Jakuba, przekazał większość książek, wyłączy, wyłączywszy tylko pamiątki rodzinne, Bibliotece Królewskiego Uniwersytetu w Berlinie. Czyli w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku ten księgozbiór jakby niemalże w całości trafił do Uniwersytetu Berlińskiego. I teraz oczywiście pytanie, w jaki sposób książki z Berlina trafiły do Poznania. I tutaj mamy dwie ścieżki, jedną pewną, a jedną hipotetyczną, ale też myślę, że w miarę można ją uzasadnić. Ta ścieżka pewna związana jest z powstaniem w Poznaniu na samym początku dwudziestego wieku Kaiser Wilhelm Bibliothek. To był ten pomysł, żeby właśnie na rubieżach wschodniej Rzeszy Niemieckiej stworzyć taki punkt rozsadowy kultury niemieckiej. I wtedy powołano właśnie tą bibliotekę cesarza Wilhelma, która mieściła się w gmachu głównym naszej biblioteki przy ulicy Ratajczaka i biblioteka wystosowała taką odezwę do innych bibliotek w Rzeszy o przysyłanie książek, które zasilą księgozbiór. I w dwóch książkach, które mamy w naszym, w tym, wśród tych odkrytych książek, w dwóch książkach z dziewiętnastego wieku znajdują się ekslibrisy z napisem Dar Biblioteki Berlińskiej tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć dla Kaiser Wilhelm Bibliothek w Poznaniu. Więc tu mamy absolutnie pewną ścieżkę i wiemy, że Biblioteka Berlińska pozbywała się w ten sposób dubletów. Miała podwójne egzemplarze. Traf chciał, że ten drugi egzemplarz tego dubletu był właśnie z Biblioteki Grimmowskiej. To także pokazuje, że w tamtym okresie jeszcze nie do końca sama Biblioteka Berlińska uważała, że te książki materialne, które należały do Grimmów, są jakimś szczególnym cymesem. Druga ścieżka związana jest z okresem wojny. W wielu egzemplarzach wśród tych odkrytych książek mamy pieczątki wypożyczeń wewnątrzbibliotecznych z Berlina, z, na przykład z roku czterdziestego trzeciego. A zatem wiemy, że te książki były jeszcze w czasie wojny w Berlinie i możemy założyć, że ponieważ Berlin był bardzo silnie bombardowany, być może część zbiorów były zabezpieczane i wywożone poza Berlin i być może trafiły do księgozbiorów, które w momencie przesunięcia granic w czterdziestym piątym roku nagle znalazły się na ziemiach polskich. Więc to być może związane jest właśnie z tym, że te, te książki materialnie znalazły się na terenie państwa polskiego. Równocześnie w posiadaniu Biblioteki Uniwersyteckiej jest taki list z ósmego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ówczesnego dyrektora biblioteki profesora Aleksandra Birkenmajera, który informuje bibliotekę, że wysyła cztery wagony zabezpieczonego, zabezpieczonych książek i prosi o zajęcie się tymi książkami. Możemy więc założyć hipotetycznie, że właśnie w tym transporcie były nasze książki, a może w jakimś innym transporcie, ale właśnie związanym z zabezpieczaniem powojennych księgozbiorów.
Pani profesor, to jest ciekawa historia, ale pomyślmy też o naszej Bibliotece Uniwersyteckiej w Poznaniu, bo ona mieści ponad trzy miliony woluminów, a pani razem z panią Renatą Wilgosiewicz-Skutecką znalazłyście te dwadzieścia osiem. Jakim cudem?
Tak, to jest dobre pytanie, bo tak naprawdę jeżeli pomyślimy, że nawet właśnie trzy miliony tomów, w tym siedemdziesiąt tysięcy starych druków, ta liczba sprawia, że rzeczywiście niemożliwe byłoby szukanie tych książek grimmowskich książka po książce, prawda? Zdejmowanie z półki, oglądanie. Tym bardziej, że na tych książkach nie jest napisane, że one należą do braci Grimm, więc to jest też dodatkowe utrudnienie. I tutaj pomogła nam tak naprawdę sama idea biblioteki, nie wiem, filozofia prowadzenia biblioteki, bo opierałyśmy się na katalogach. To katalogi nas prowadziły.
I pierwszym katalogiem był właśnie katalog inkunabułów profesora Wydry, gdzie to był ten sygnał, jest czego szukać, szukajmy dalej. Drugim katalogiem, który nam pomógł, był katalog germanistów niemieckich Ludwika Denekego i Irmgard Teitge, którzy pod koniec osiemdziesiątych lat dwudziestego wieku sporządzili pełen spis książek należących do księgozbioru braci Grimm i szczęśliwie dla nas odnotowali tam także egzemplarze zaginione. Tam jest w nawiasie przy takim egzemplarzu napisane Verlust, czyli zguba lub strata. I tutaj pan Jakub Łukaszewski wpadł na taki genialny pomysł, że szukajmy dokładnie tych książek, które oznaczone są jako strata. Czyli to już nam dawało taką siatkę do poszukiwań, że wiedziałyśmy, że nie trzeba siedemdziesięciu tysięcy tomów kartkować, tylko że szukamy tych konkretnych egzemplarzy. No i wtedy był trzeci katalog, katalog Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu, gdzie te książki wyszczególnione przez profesora Denekego sprawdzałyśmy, porównywałyśmy z książkami fizycznie obecnymi w Poznaniu. I czasami to było proste, bo był tam na przykład ex libris i od razu było wiadomo, że to jest właśnie z biblioteki, z księgozbioru Grimmowskiego, ale czasami trzeba było szukać innych znaków, na przykład właśnie tych śladów użytkowania, charakterystycznych podkreśleń, wpisów, podpisów, notatek, więc to tym sposobem udało się za pomocą trzech katalogów i takiego właśnie bibliotekarskiego myślenia dotrzeć do tych dwudziestu ośmiu tomów, które równocześnie, tu dodam, liczą, znaczy mieszczą trzydzieści cztery tytuły osobnych publikacji, więc na dzień dzisiejszy taki jest stan naszych poszukiwań i muszę powiedzieć, że jak zaczynałyśmy poszukiwania, to cieszyłybyśmy się z każdej odnalezionej książki i do głowy by nam nie przyszło, że będzie tego powyżej trzydziestu egzemplarzy.
Myślę, że to bardzo cenna uwaga dla studentów, że w bibliotece można rzeczywiście znaleźć coś ciekawego. Ale przejdźmy teraz do najważniejszej kwestii. Czego o braciach Grimm i ich warsztacie możemy dowiedzieć się z tych zaginionych woluminów?
Myślenie o, czy też praca ze spuścizną grimmowską, badania germanistyczne, one także mają swoje różne etapy i w, w już takim właśnie dokonaniem ostatnich lat jest zrozumienie, że Grimmowie mieli pewną metodę pracy i ta metoda pracy na przykład polegała na tym, że czytając różne księgi podkreślali interesujące ich fragmenty, robili takie wypisy interesujących ich motywów. Sama biblioteka, też warto wiedzieć, ona nie tyle składała się z jakichś filologicznych białych kruków, co raczej z tekstów źródłowych, bo oni traktowali swoją bibliotekę jako taką bibliotekę roboczą, w której gromadzili źródła, które potem uruchamiali jako właśnie materiał wyjściowy do swoich licznych zbiorów, bo przecież oni opublikowali nie tylko zbiory baśni, ale także zbiory legend. Jakub Grimm wydał konkordancję, nie wiem, motywów podań, sentencji prawnych. To właściwie taka właśnie praca u podstaw filologiczna, nie na darmo mówi się, że są twórcami germanistyki. I oni w tych książkach pisali, podkreślali, robili kropeczki, czasami robili dziurki, nie wiem, igłą. Po tych książkach widać, że one były rzeczywiście bardzo intensywnie użytkowane, ale właśnie dzięki temu my możemy badać na przykład, jaki motyw był dla nich interesujący, skąd wzięli dany motyw, co jest też istotne potem dla różnego typu wniosków, nie wiem, o pochodzeniu baśni, czy ta baśń pochodziła, nie wiem, z kręgu języka francuskiego, czy z kręgu języka włoskiego, a może była typowo niemiecką baśnią. To są takie pytania, które, których rozstrzygnięcie jest rzeczywiście istotne potem dla myślenia o baśniach i dla naszego w ogóle rozumienia, czym baśnie braci Grimm są. A baśnie braci Grimm jest to tak istotny element kultury światowej, że rzeczywiście im więcej o nich wiemy, tym lepiej, <laughs> tym lepiej dla nas wszystkich, bo możemy lepiej rozumieć te, te kwestie. I właśnie w tych naszych książkach odkrytych, ku mojej ogromnej radości, jest bardzo dużo śladów użytkowania. Mamy tam nie tylko liczne podkreślenia, ale mamy właśnie takie całe spisy wynotowanych elementów na wyklejkach. Co ciekawe, często one są przekreślone i my wiemy też z innych źródeł, że to, co przekreślili, to oznaczało, że oni już to użyli w jakimś tekście. Potem, żeby tego nie powielać, to sobie to zaznaczali. Więc tak naprawdę teraz można rozpocząć tą właściwą pracę, czyli takie właśnie odtwarzanie ich pomysłów na przykład właśnie twórczych.
Pani profesor, wokół tego znaleziska rozpętał się w zasadzie medialny huragan. O pani odkryciu pisały media regionalne, ogólnopolskie, europejskie. Często musiała pani mówić, że nie są to nowe baśnie?
Tak, to prawda. Ja jak dziś pamiętam, to był poniedziałek dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Biuro Prasowe U A M ogłosiło właśnie oficjalny komunikat o naszym znalezisku w języku polskim, w języku angielskim. Komunikat bardzo przejrzysty, były wszystkie istotne fakty tam zawarte. Już od wtorku rano rozdzwoniły się telefony, już tego samego dnia nagrywałyśmy w bibliotece, nagrywaliśmy wspólnie materiał, który poszedł wieczorem w Telewizji Polskiej, w Polsacie, potem przyjechała telewizja T V N dwadzieścia cztery. Przypadkiem dwudziestego trzeciego kwietnia był Światowy Dzień Książki, więc to się wszystko bardzo pięknie łączyło. Na dodatek właśnie ten element baśniowy się do tego dołączył, bo wszyscy braci Grimm kojarzymy, więc emocje były naprawdę duże. My z panią Renatą Wilgosiewicz-Skutecką odwiedziłyśmy chyba wszystkie lokalne stacje radiowe, przy, udzielałyśmy wywiadów przez telefony, rozmawiałyśmy z dziennikarzami. Dużą pracę wykonałyśmy, jeśli chodzi o publikacje w internecie, bo to był rzeczywiście wysyp różnych komunikatów, które bardzo często zaczynały potem przy, przy jakby przyjmować taką formę głuchego telefonu. I tutaj niedźwiedzią przysługę wyrządził nam gazeta brytyjska The Daily Mail, która także opublikowała taką informację o tym znalezisku, niestety pisząc, że odnaleziono oryginalne dzieła braci Grimm. To było takie drobne przekłamanie, nie książki należące do braci Grimm, tylko Lost Works by Brothers Grimm, prawda, czyli zaginione dzieła i od tego momentu się zaczęło. Media anglojęzyczne to podchwyciły. Z zaginionych dzieł braci Grimm oczywiście no, zrobiły się zaginione baśnie braci Grimm, więc przez jakiś moment krążyły opowieści, że dwadzieścia siedem nowych baśni odkryto. Finalnie było to dwadzieścia siedem nowych tomów baśni. Więc rzeczywiście myśmy w jakimś momencie już gasiły pożary <laughs> takie medialne. Starałyśmy się to gdzieś tam na, na w miarę sił, bo oczywiście nie dało się na całym świecie wszystkiego skorygować, ale zdarzały się też bardzo profesjonalne portale anglojęzyczne, które też potem to poprawiały i też dziękowały za te poprawki. I no, starałyśmy się wyjaśnić, że mimo wszystko jest to nadal sensacyjne odkrycie, nawet jeśli to nie są baśnie. Ja musiałam rozczarować paru wydawców z Ameryki, którzy do mnie napisali, bo właśnie wyrazili chęć opublikowania tych zaginionych baśni. Ja musiałam wyjaśniać, że niestety muszę ich rozczarować, ale nie są to, to baśnie. Z kolei media niemieckojęzyczne, dla których Grimmowie no, są taką właśnie pomnikowymi postaciami, to nie mieli wątpliwości, że to nie są zaginione baśnie i te publikacje w mediach niemieckojęzycznych pojawiły się z pewnym opóźnieniem. Myślę, że um, sama strona niemiecka musiała dokładnie przemyśleć, co się w ogóle stało, bo myślę, że to było na tyle sensacyjne odkrycie, że myślę, że nie wierzyli, że jak to nagle trzydzieści książek się odnalazło w Poznaniu, prawda, za rogiem, blisko Berlina. I te z kolei publikacje już były rzeczywiście bardzo rzetelne, też się kontaktowano z nami, myśmy też tam jakby też pilotowały i autoryzowałyśmy te teksty i taką wielką radością było, że Frankfurter Allgemeine Zeitung też właśnie w swojej części felietonowej poświęciła temu znalezisku ogromny materiał i co mnie też bardzo cieszyło, wszędzie pisano słowo Poznań bez błędu.
Będzie szukać pani dalej?
Tak, to jest dobre pytanie i to myślę, że się odnosi także do tego, o czym pan wspomniał na początku, że mamy trzy miliony tomów, siedemdziesiąt tysięcy starych druków i można powiedzieć, że w takiej wielości skarbów na pewno coś jeszcze się znajdzie. W katalogu Denekego tych zgub jest oznaczonych jest aż dwieście, więc tak naprawdę nadal ten temat nie jest zamknięty. My tylko się zastanawiamy, czy nie było też tak, że pewne transporty nie trafiły do Poznania, tylko na przykład do innych bibliotek. I tu wydaje mi się, że być może to nasze znalezisko otworzy jakby taki etap kontaktu z bibliotekami innymi, żeby może sprawdzić, czy do innych bibliotek na ziemiach tutaj zachodnich, ale także w, w głębi Polski, na przykład, nie wiem, w Łodzi, te książki trafiły. Więc myślę, że te, rzeczywiście te poszukiwania nie są zamknięte, nie mówimy, że to koniec. Z drugiej strony te poszukiwania, one nam otworzyły teraz ten właśnie nowy etap działań i myślę, że to jest rozpisane na lata, czyli odcyfrowywanie tych notatek, sprawdzanie, do czego one się odnoszą, Jakie kwestie uznano za ważne. Tym bardziej, że te badania nad tymi notatkami odręcznymi Grimmów są na tyle świeże, że one na, w ogóle nie mogły się odnieść do tego, co my mamy w Poznaniu, bo nikt nie wiedział, że te książki przetrwały. I nikt nie wiedział, że te książki fizycznie istnieją. I ja tu tylko jeszcze dopowiem, że takim naszym największą radością, takim białym krukiem germanistycznym jest pierwsze wydanie powieści Simplicissimus Christoffela von Grimmelshausena. To jest powieść z tysiąc sześćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Taka rzeczywiście flagowa powieść baroku niemieckiego. I my mamy nie tylko pierwsze wydanie tej powieści, co zresztą wzbudziło absolutną radość w mieście Grimmelshausena w Gelnhausen, gdzie pani, z którą rozmawiałam przez telefon, to nie kryła radości. No, powiem wprost, że ona się popłakała z tej radości, że my ten pierwsze, pierwsze wydanie posiadamy, ale na dodatek to jest najbardziej popisany egzemplarz w naszej kolekcji. Tam jest po prostu tyle tych notatek, tyle podkreśleń, czasami naprawdę brzydkim pismem, co pokazuje, że byli bardzo rozemocjonowani, kiedy to robili, że przed nami jest ogromna praca i myślę, że wiele odkryć.
W takim razie życzymy owocnej pracy. Mamy nadzieję też, że być może nowych odkryć, a na pewno odkryć tego, co mieli na myśli bracia Grimm. Z panią profesor Elizą Pieciul-Karmińską na dziś już się żegnamy. Bardzo dziękuję pani profesor za rozmowę.
Dziękuję bardzo.